Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Narysuj schemat ogniwa zbudowanego z płytki cynkowej zanurzonej w roztworze ZnSO4 i połączone z płytką miedzianą zanurzoną w roztworze CuSO4. Podaj nazwę tego ogniwa. To, co będziemy robić, to będzie to ogniwo Daniella przez dwa L. Ok, a teraz musimy narysować schemat. Mamy roztwory soli, czyli roztwory wodne. Zatem musimy sobie tutaj narysować dwie zlewki. Jedna, druga. Ok. Następnie w każdej mamy blaszkę. Zaraz to będziemy wszystko opisywać. Te blaszki muszą być połączone ze sobą przewodnikiem metalicznym. I po środku będziemy mieć żarówkę. Schematyczne oznaczenie żarówki. I oba mamy połączone kluczem elektrolitycznym. Dobra, mamy cały schemat. Teraz opisujemy. Mamy roztwór, czyli tu jest ZnSO4. W drugim mamy CuSO4. Oczywiście tutaj też możecie napisać słowo roztwór. Tutaj mamy blaszkę cynkowa albo Zn. Tutaj mamy blaszkę miedzianą lub Cu. Ok, tutaj żarówka. Tutaj, że jest to przewodnik metaliczny. Tutaj mamy klucz elektrolityczny.
No a jak jeszcze się nauczyciel bardzo czepia, to jeszcze tutaj, że są to zlewki. I tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.